Wskazówki dla Trygonu Ognia są już na kanale z okazji zbliżającej się pełni 16 lutego. A teraz chętnie opowiem Wam króciutko o tym, co wylosowałam dla Waszego trygonu, czyli dla Trygonu Wody. I zaczynamy od Ciebie, drogi Skorpionie, droga dziewczyno, żeby nie pomylić z kolcem, jak to niektóre panie się przedstawiają, skorpionice. Karta arcykapłana. Być może przy pełni, drogi Skorpionie, wejdziesz na taki bardziej duchowy poziom. Będziesz mieć takie rozważania bardziej metafizyczne. Pełnia nas może skłaniać do takich rozmyśleń. Ale tak obiegowo o tej karcie mówi się też, że to jest po prostu karta albo wysokiego duchowieństwa, no ale zakładam, że nikt z Was do zakonu ani w stan kapłański wstępować, ani zakonny nie będzie. Raczej by Was tu nie było. Ale jest to też karta wchodzenia w związek małżeński, więc być może jakieś takie rozważania dla tych skorpionów, które mają takie opcje życiowe, albo takie bardziej duchowe połączenie z Twoją osobą, jeśli jesteś w relacji. I to dla Ciebie, Skorpionie, wszystko. Teraz raczek i raczka. No, zanim opowiem, to jest oczywiście as buław, karta środkowa. Zanim opowiem o najbardziej oczywistym przesłaniu tej karty, kto mnie dłużej ogląda, ten wie. Tu się uśmiecham pod tak zwanym wąsem. To opowiem o tym drugim znaczeniu, może ciut bardziej przyziemnym. Ta ręka na tej karcie za chwilę pochwyci tę buławę i dziarsko nią będzie wywijać, więc to jest taki znak, zielone światło, światło na wchodzenie w różne nowe inicjatywy. No ale w pełni to chyba nie jest dobry czas, bo w pełni możemy być bardziej roztargnieni, bardziej się z ludźmi kłócić. Pełnia nie jest co do zasady dobrym czasem na rozpoczynanie rzeczy. No ale od każdej zasady wiadomo, że są wyjątki. No i drugie znaczenie tej karty, ja już monotomatycznie z tym seksem, być może, ale no to jest super karta witalności, wigoru, chęci, apetytu na życie i apetytu na seks. Jeśli masz swoją osobę i jesteś w szczęśliwej relacji, no to tylko tutaj pogratulować. Być może pełnia w raczkach wzmaga tę chęć, te chęci witalne i tę chęć do czerpania z życia, bycia z drugą osobą. I to jest super. A trzecia karta, no to nie jest taka za fajna, bo jest to ósemka mieczy i to jest karta dla Ciebie, droga rybko. Rybki, możecie mieć jakieś nieprzepracowane tematy, a pełnia też sprawia, że możemy gorzej spać i mogą do nas jakieś nasze strachy na lachy wracać. I teraz pytanie do Ciebie jest takie, czy jesteś jak ta kobieta na tej karcie, która pozwoliła sobie zasłonić oczy i się nawet nie wyrywa, I tak biernie trochę idzie na te miecze. Nie lubię tej karty, nie do końca. No nikt nie lubi być bierny, nie? Tylko czasami mamy takie momenty, że upadamy, a potem się podnosimy. Natomiast jeśli, droga rybko, u Ciebie ten stan się dłużej utrzymuje, to ja zawsze mówię przy tej karcie, adrenalinka przez jakiś czas, czy stresowanie się jest super, ale w momencie, kiedy to się przeradza na przykład w strach i trwa to dłużej, czyli taki bardziej lęk, to warto zawsze iść do jakiegoś mądrego, dobrego psychoterapeuty na przykład i pogadać, tak zwyczajnie po ludzku. A jeśli już tak bardzo, bardzo nie chcesz, bo na pewno są takie osoby, które nie chcą, no to rozmowa z kimś zaufanym, z przyjacielem, przyjaciółką też być może będzie pomocna. Drogi Trygonie Wody, bardzo spokojnej pełni Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie.